W studiu kolejny gość, właśnie Państwo słyszą, śmieje się z uśmiechem, rozbawiony. Przyjechał do nas członek zarządu Narodowego Banku Polskiego, Artur Soboń. Witam serdecznie.
Dobry wieczór, ale to pan redaktor mnie rozbawił, nie tam, że rozbawiony przyjechałem, tylko tutaj zostałem, tutaj zostałem rozbawiony.
Dobry wieczór. No dobrze, to cieszę się bardzo, że... No to cieszę się bardzo, zobaczymy, jak będzie wyglądała końcówka naszej rozmowy, czy równie <laughs> będzie pan rozbawiony.
A to ja nie wiem, co pan redaktor szykuje, no to to.
No dobrze, czy w Narodowym Banku Polskim mamy bunt przeciwko prezesowi Adamowi Glapińskiemu?
Nie, to nie jest e, prawda i mm, najlepszym dowodem na to jest informacja z dnia dzisiejszego, z popołudnia dzisiejszego dnia, gdzie w głosowaniu, które zostało zarządzone przez pana prezesa w trybie obiegowym w piątek, w tym głosowaniu głosowaliśmy nad częścią tych propozycji, które z, były w, w tym wniosku, o którym tutaj tak szeroko się media rozpisywały, który jest także wnioskiem mojego autorstwa oczywiście, czyli tym wniosku dotyczącym zmian w regulaminie.
Ograniczający kompetencje pana prezesa.
To zaraz powiem. Natomiast co do zasady zmian w regulaminie zarządu, część z tych zmian została przez pana prezesa poddana pod głosowanie i jednomyślnie dzisiaj została przyjęta. Więc ja bardzo przepraszam, ale wszystko to, co trzeba mm, powiedzieć dzisiaj, to to, że są to kompletnie nieprawdziwe informacje o tym, że chodziło tutaj o coś więcej niż tylko to, o co chodziło, czyli propozycję zmian w regulaminie zarządu.
Czyli mamy kompromis. Czyli bunt został spacyfikowany kompromisem. A czego dotyczyły te zmiany? Dotyczyły decyzji dotyczących pieniędzy?
To są techniczne rzeczy.
No techniczne, ale ważne.
Nie, to są techniczne rzeczy. Nie? Znaczy jest...
No tak byście się nie pokłócili, gdyby to były techniczne rzeczy.
No właśnie, ja mam takie wrażenie, że z tym pokłóceniem się to ja słyszę z zewnątrz, a nie wewnątrz banku.
A przeczytam panu coś.
Ja z panem prezesem rozmawiam codziennie albo niemal codziennie i mam takie przekonanie, i mam nadzieję, że pan prezes to potwierdzi, że są to bardzo dobre i owocne rozmowy.
Portal w Polityce. Blisko związany prawdopodobnie z prezesem Glapińskim, mający swoje źródła w N B P. Napisał tak: w Narodowym Banku Polskim trwa polityczny zamach wymierzony w prezesa profesora Glapińskiego. Koalicja pięciu członków zarządu wywodzących się ze środowisk prawicowych od kilku tygodni próbuje odebrać prezesowi kluczowe kompetencje, proponując likwidację ważnych departamentów i dążąc do przejęcia kontroli nad wydatkami. Jeśli plan ten zostanie zrealizowany, prezes N B P nie będzie miał władzy w banku i będzie musiał odejść, a tym samym oddać bank w ręce koalicji trzynastego grudnia. To jest cytat. To wszystko nieprawda?
No ja czytałem jeszcze bardziej fantastyczne historie. Czytałem długi artykuł w weekend w Gazecie Wyborczej, słuchałem rozmaitych podcastów, słuchałem wypowiedzi licznych komentatorów i polityków, o, nie wiem, zamachu rzeczywiście, o tam jakimś rewolucyjnych zmianach. Te rewolucyjne zmiany dzisiaj, które zostały przyjęte, dotyczą na przykład sposobu głosowania na posiedzeniach stacjonarnych oraz tego, w jaki sposób decydujemy o tym, czy są to głosowania obiegowe, czy głosowania stacjonarne. To, to są te rewolucyjne zmiany, które zostały tak eskalowane, że ta dyskusja kompletnie oderwała się od tego, co było jej przyczyną, czyli tego wniosku, który skądinąd, jeszcze raz powtórzę, sam byłem współautorem.
No dobrze, ale dlaczego w pewnym momencie poprzednie posiedzenie zostało przerwane przez pana prezesa?
Nie, pan, e, posiedzenia, e, to posiedzenie czwartkowe, to, to posiedzenie, przepraszam, które zostało przerwane, będzie w czwartek i ono oczywiście zostanie zakończone w normalnym trybie i bez żadnych problemów. To dzisiaj mogę też uspokajająco zagwarantować. Ja nie mam żadnego wpływu na to, jak media opisują rzeczywistość. Naprawdę wyobraźnia, jak widzę, może kierować nas w rozmaite strony. Wiele złego jest też z tego, że...
Ale ja wie pan, wie pan, na czym polega problem? Mam wrażenie, że media by tego nie opisywały, gdyby nie tak zwane osobowe źródła informacji w Narodowym Banku Polskim.
Więc dlatego mówię, więc wiele, wiele, wiele złego jest również z tego.
Więc może ma pan mieć pretensje do swoich kolegów. A trudno sobie wyobrazić, żeby koledzy ściemniali tak do końca.
No wie pan, jeśli dziennikarze lubią tego typu rozmowy na tak zwanym offie, ja tutaj pozdrawiam również jednego z kolegów pana redaktora, bo do mnie też wszystkie redakcje dzwoniły. Ja takich komentarzy odmówiłem, bo uważam, że tutaj trzeba zachować powściągliwość. Nie taka jest dzisiaj nasza rola, abyśmy rozmawiali poprzez media. Rzeczywiście jest tak, to podkreślam, że dziennikarze są manipulowani albo sami próbują jakoś manipulować tą rzeczywistością i takie rozmowy na...
Ale to pańscy koledzy manipulują dziennikarzami.
i pańscy, pańscy też, którzy, którzy, którzy trochę naciągają tą rzeczywistość.
Nie, moi nie. Ja nie mam kolegów, którzy manipulują. Chyba że pan ma.
No, jakby pan się wypiera własnych kolegów, panie redaktorze.
No nie, no ja nie wiem, o kim pan mówi w ogóle.
No dobrze.
Proszę nazwiska.
Ja nie będę mówił nazwiskami, bo tych spekulacji było tak dużo, że jeszcze raz powtórzę.
A, widzi pan. No dobrze.
Mamy dzisiaj sytuację, w której zarząd pracuje normalnie. W czwartek zakończymy posiedzenie.
Czyli kryzys został zażegnany. Medialny kryzys został zażegnany.
Został rozpoczęty medialnie i, jak rozumiem, dzisiaj go medialnie kończymy.
Okej, to dobrze, to konkretnie. Czy to prawda, że zarząd N B P jest podzielony w sprawie opinii dotyczącej projektu budżetu państwa?
No to jest tak, artykuł siedemnasty ustawy o Narodowym Banku Polskim pisze wyraźnie, iż działalnością banku kieruje zarząd. Jest przewodniczący zarządu, czyli prezes, który jest odrębnym organem, i Rada Polityki Pieniężnej, która ma również swoje kompetencje. Zanim ta Uchwała, o której pan redaktor mówi, trafi na posiedzenie Rady Polityki Pieniężnej, jest dyskutowana i przyjmowana przez zarząd, w którym jest, uwaga, dziewięć osób. Dziewięć osób, proszę sobie wyobrazić, nie wiem, czy to jest tak szokujące dla opinii publicznej, że te dziewięć osób może różnie rozkładać akcenty, może mieć swoje propozycje co do finalnego kształtu treści danej uchwały. Ba, co więcej, może się nawet ze sobą nie zgadzać i może poprawiać tą
A może to była właśnie ta iskra, która doprowadziła do kryzysu, bo media piszą, że pan prezes Glapiński był zaskoczony, że ta wstępna opinia jest tak krytyczna wobec stanu budżetu, a prezes Glapiński w tej chwili, to jest cytat, podobno tańczy wokół pana ministra Domańskiego, żeby uzyskać kontrasygnatę na to, żeby dalej w N B P funkcjonowała jego pierwsza zastępczyni, pani, pani Marta Kightley.
uchwałę. No i to jest, ale... No dobrze, ale to...
Czy to prawda?
No to jest jakby odrębna kwestia. Skończę ten wątek z uchwałą. Naprawdę nie jest niczym nadzwyczajnym, że przygotowanie tego typu uchwały poprzedzone jest dyskusją w ramach zarządu i także zmianami, które są
Możecie się różnić, to jest oczywiste. Jesteście wieloosobowym gremium. Kiedy będzie ta opinia?
częścią... Nie, ta opinia już jest, ona jest przyjęta przez Radę, natomiast to ona była...
Dobrze. A czy ona została złagodzona na wniosek pana prezesa Glapińskiego?
To nie o to chodzi, czy ktoś ją łagodzi, czy nie. No, opinią, czy taką, czy inną, nie zmienimy tego, że mamy w tym roku deficyt sektora finansów publicznych blisko siedem procent. To jest deficyt absolutnie rekordowy. Mieliśmy w ubiegłym roku pięćdziesiąt procent według metodologii unijnej naszego długu, w tym pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć, przepraszam, w tym sześćdziesiąt, w kolejnym sześćdziesiąt sześć. No to No oczywiście, że tak.
Ale czy to jest niebezpieczne pana zdaniem, czy bezpieczne?
Oczywiście, że jest to dzisiaj największa nierównowaga w polskiej gospodarce, a Rada Polityki Pieniężnej i wcześniej Zarząd Narodowego Banku Polskiego oceniają tą sytuację pod kątem polityki pieniężnej. I w tym zakresie, wyłącznie w tym zakresie, była dyskusja wśród członków zarządu. To jest zupełnie normalne. Natomiast tworzenie zarzutu dzisiaj komukolwiek, także panu prezesowi, z tego, że w różnych formatach rozmawia na przykład z ministrem finansów, jest niepoważne, bo równie dobrze ktoś mógłby powiedzieć mi, prowadziłem wczoraj bodaj, przepraszam, nie wczoraj, tylko w piątek, posiedzenie Komitetu Stabilności Finansowej w formule makroostrożnościowej, które w imieniu prezesa prowadzę akurat ja, jest tam Ministerstwo Finansów, Bankowy Fundusz Gwarancyjny i Komisja Nadzoru Finansowego. W formule kryzysowej prowadzi je minister Domański. Ja nie znam ani jednego posiedzenia, w którym byśmy jako te cztery instytucje nie głosowali jednomyślnie.
Okej.
I to jest dowód na współpracę z rządem.
Co z...
No to jest normalna, merytoryczna, codzienna praca pomiędzy poszczególnymi instytucjami.
Ale bardzo dobrze. Przed momentem rozmawiałem z panem ministrem Siwcem na temat tego, że premier i prezydent nie mogą się dogadać w sprawach zagranicznych. Bardzo dobrze, że Narodowy Bank Polski rozmawia z rządem w sprawach finansów. Świetnie, gratulacje.
Ale ja nie chcę, żeby pan kpił, tylko chcę, żeby pan zwrócił uwagę na to, że tych momentów, czy w Brukseli, czy w Warszawie, czy w innych miejscach, w których współpracujemy, jest oczywiście więcej.
Nie odpowiedział pan na moje pytanie. Ja nie kpię, ja tylko gratuluję. Bardzo poważnie. Okej.
Mogę je wymieniać także ze swoim udziałem, nie tylko z udziałem pana prezesa.
Dobrze. Okej. Co z panią y, wiceprezes Kightley? Czy pan prezes Glapiński chciałby, żeby kontynuowała e, działalność w zarządzie?
Nie rozumiem, nie rozumiem pytania. Zakładam, że, zakładam, że tak, bo jest rzeczywiście, jest rzeczywiście świetną pierwszą wiceprezes, więc nie widzę powodu, dla którego każdy prezes nie starałby się o to, aby złożyć tego typu wniosek.
I będzie zabiegał o kontrasygnację ze strony premiera Tuska? A wie pan, co napisał, y, napisali dziennikarze Onetu w stanie wyjątkowym, że jest tak dobra dla pana prezesa Glapińskiego, że pan prezes Glapiński za wszelką cenę chcą ją utrzymać.
No ja, panie redaktorze, oj, za, za, zaczynamy. Uwaga, pan, pan redaktor, który wcześniej wypierał się kolegów, którzy manipulują, teraz ich cytuję. Tak, to jest przykład tej manipulacji.
No to są dziennikarze, no, to jest manipulacja.
To jest przykład tej manipulacji. W czystej postaci.
To, co napisali w Onecie, jest manipulacją.
W czystej postaci.
No dobrze, ale czy pan prezes Glapiński chciałby, żeby pani Kightley kontynuowała działalność?
No to już powiedziałem. Moim zdaniem każdy prezes, czy nazywałby się Glapiński, czy nazywałby się inaczej, byłby z całą pewnością zadowolony z takiego współpracownika jak pierwsza wiceprezes.
Dobrze. A co się stało, że pan z buntownika w tym programie przeistoczył się w, w najbliższego współpracownika prezesa Glapińskiego?
Ja buntownikiem byłem tylko w tych relacjach medialnych.
Okej, to wszystko nieprawda.
To przykro mi, że trochę <laughs> rozczarowałem tych wszystkich, którzy...
A nie ma pan natury buntownika? Nic?
Nie, no ja mam raczej niestety, albo stety, jak kto woli, naturę szukania porozumienia i dialogu. Cała moja droga polityczna była naznaczona, że tak powiem, umowami społecznymi z na przykład górnikami, naprawą Polskiego Ładu, nie wiem, negocjowaniem z samorządami likwidacji użytkowania wieczystego, no rzeczami, które byłyby trudne do przeprowadzenia bez budowania konsensusu i powiedzmy, że, powiedzmy, że to jest moja zaleta.
Dobrze, to zostawmy potyczki wewnętrzne człowieka kompromisu i pańskich kolegów.
No.
Stopy procentowe. Stopy procentowe poszły w grudniu kolejny raz decyzją Rady Polityki Pieniężnej, czy nie za szybko?
No, mamy dzisiaj inflację w listopadzie dokładnie w celu inflacyjnym, dwa i pół procent. W grudniu ta inflacja prawdopodobnie skoczy nieco do góry, ale to jest wyłącznie efekt bazy. Podobnie stanie się w maju, czerwcu przyszłego roku. Jeśli nie wydarzy się nic z cenami energii, czyli te zapowiedzi o tym, iż prezes U R E utrzyma tą taryfę, która będzie tą niższą taryfą, dla gospodarstw domowych oczywiście przede wszystkim, to będziemy mieli inflację nieco wyższą, pewnie około dwa i dziewięć w roku dwudziestym szóstym i już trwale zakotwiczoną w celu w roku dwa tysiące dwudziestym siódmym.
No ale są głosy krytyki, na przykład pani profesor Tyrowicz, tak, członkini Rady Polityki.
Głos krytyki.
No ale Wymieniam akurat ją. Za wcześnie, za wcześnie i za duże.
Nie, ale panie redaktorze, pan wymienia ją, bo to jest jedyny krytyk tego rozwiązania.
No dobrze, ale warto się nad tym pochylić, tak?
Ja nie mówię, że nie, tylko precyzuję.
Prawdziwa cnota krytyk nawet jednej krytyki się nie boi.
Tylko, prec-, tylko precyzuję, że mówimy o jednym głosie.
No dobrze, i pani profesor Tyrowicz mówiła w T V P sześć kolejnych posiedzeń Rady Polityki Pieniężnej z obniżkami. Przy jednoczesnej komunikacji, że to nie jest żaden cykl, to jest po prostu żart. Co sobie tam żartujecie w, w N B P?
Wydaje mi się, że jest to niesprawiedliwa ocena. Zatem jeśli mamy być poważni i dalece przesadzona, to znaczy każda z tych obniżek, w sumie rzeczywiście sto siedemdziesiąt pięć punktów procentowych, to jest dzisiaj poziom stopy bazowej, stopy referencyjnej na poziomie cztery przecinek zero procent, była poprzedzona analizą bieżących danych ekonomicznych. Tu nie było cyklu ani serii obniżek i nie ma zapowiedzi również, że w przyszłym roku taki cykl czy seria obniżek będzie.
Czyli nie mamy pewności, co będzie w styczniu.
Będzie dostosowanie, tak jak to miało miejsce w roku dwa tysiące dwudziestym piątym.
A pani profesor twierdzi, że to jest robienie ludzi w balona, wprowadzanie chaosu na rynek i wprowadzanie obywateli w błąd.
No nie wiem, czy to jest robienie ludzi w balona, jeśli, panie redaktorze, mieliśmy w lutym dwa lata temu inflację, która wynosiła osiemnaście i cztery procent. Dzisiaj ona wynosi dwa i pół procent, ta inflacja konsumencka. Inflacja bazowa z dwunastu procent dzisiaj spada poniżej trzech procent. Jutro opublikujemy e, dokładne dane. To jest najniższa od sześciu lat e, inflacja bazowa w Polsce.
Pogratuluję pan rządowi Donalda Tuska i ministrowi Domańskiemu?
No właśnie to jest e, przykład tego e, absurdu, w jakim funkcjonujemy w tej e, dzisiaj demokracji medialnej, kiedy pan premier wstaje i mówi, że dzięki temu, że on jest premierem, spadły ceny. Ja bym poprosił pana redaktora, jakby pan premier się zgodził kiedyś jeszcze pana odwiedzić. Pamiętam ten słynny wywiad, w którym pan premier się odważył być u pana, ale może się tak zdarzy ponownie, to zachęcałbym, aby zadał pan pytanie panu premierowi, co takiego zrobił, aby rzeczywiście ta inflacja była niższa, bo ja mogę powiedzieć, co zrobił Narodowy Bank Polski, a zrobił to także w taki sposób, że mamy dzisiaj wciąż bardzo niskie bezrobocie i w stosunku do okresu sprzed pandemii siedemnaście procent wzrostu P K B.
Okej. Jednym zdaniem prognoza na przyszły rok. Wszyscy kredytobiorcy w Polsce mają powody do radości? Optymizm jest czy nie? Krótko.
Ale optymizm z jakiego powodu?
Na przyszły rok.
Są powody do optymizmu i są powody do e, e, umiarkowanego optymizmu.
Proszę? Aha, czyli mieszane uczucia. Okej.
Mieszane uczucia dotyczą przede wszystkim sytuacji budżetowej, e, fiskalnej oraz e, skali kredytów w gospodarce.
Okej.
Ona jest wyraźnie za mała. Co do rat, e, raczej bym był optymistą.
Bardzo dziękuję. Artur Soboń, członek zarządu Narodowego Banku Polskiego, który jest nie tylko optymistą, ale też, jak państwo widzą, jest człowiekiem kompromisu. Bardzo panu dziękuję za rozmowę.